Dzisiaj spotkaliśmy się na uroczystości uhonorowania najbardziej zaangażowanych mieszkańców powiatu pruszkowskiego. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziesiątego roku Rada Powiatu Pruszkowskiego uchwałą ustanowiła medal okolicznościowy Zasłużony dla Powiatu Pruszkowskiego dla uczczenia dwudziestolecia samorządu terytorialnego w Polsce.
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo serdecznie witam na uroczystości wręczenia okolicznościowych odznaczeń Zasłużony dla Powiatu Pruszkowskiego.
W kategorii Działalność społeczna medal Zasłużony dla Powiatu Pruszkowskiego otrzymuje pan Franciszek Antonik. Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego na terenie powiatu pruszkowskiego edukował i rozpowszechniał wiedzę historyczną. Organizował drużyny harcerskie, obozy wędrowne, wypoczynek dla dzieci i młodzieży oraz wycieczki z tłem historycznym. Dbał o pomniki i pamięć poległych. Wprowadził na nasz teren strzelectwo sportowe, które działa pod jego czujnym okiem do dnia dzisiejszego. Bierze czynny udział w treningach i zawodach strzeleckich, prowadzi seminaria na temat wydarzeń historycznych, przypomina, opowiada, dyskutuje o tożsamości i o patriotyzmie i zachęca coraz to młodsze pokolenia do poszerzania wiedzy z dziedziny historii. Jest człowiekiem godnym naśladowania. Stanowi ogromny autorytet już dla kilku pokoleń. Swoją postawą, mobilizacją, otwartością i pracowitością stworzył wokół siebie społeczeństwo chętne do działania, szanujące innych, niosą-, niosące pomoc i pamiętające bohaterów. Pan Franciszek Antonik dba o moralność młodego człowieka, będąc przykładem patriotyzmu, szacunku wobec innych i strażnikiem dobrych wartości.
Chciałbym serdecznie podziękować tym wszystkim, a jest ich bardzo dużo jeszcze żyjących, a są już i tacy, którzy nie żyją, z którymi współpracowałem i to wszystko, co tu powiedziane, tworzyłem. Serdecznie dziękuję. No, raz jeszcze wszystkim dziękuję.
Medal Zasłużony dla Powiatu Pruszkowskiego otrzymuje pan Bogdan Lewandowski. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć był trenerem łyżwiarstwa szybkiego M Z K S Znicz Pruszków i nauczycielem wychowania fizycznego w Zespole Szkół Mechanicznych w Pruszkowie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do siedemdziesiąt dziewięć pracował jako szef wyszkolenia w M Z K S Znicz Pruszków. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt pięć był trenerem drużyny piłki nożnej seniorów L K S Orzeł Nadarzyn. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku był trenerem drużyny seniorów L K S Anprel Nowa Wieś. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące siedemnaście pełnił funkcję trenera drużyn dziecięcych i młodzieżowych G L K S Nadarzyn. Kibic, pasjonat lokalnej piłki nożnej, sędzia międzynarodowy łyżwiarstwa szybkiego. Pan Bogdan Lewandowski jest legendą pruszkowskiego i nadarzyńskiego sportu. Zasłużony zawodnik, którego kariera piłkarska związana była z klubami M Z K S Znicz Pruszków, Polonia Warszawa, Legia Warszawa i L K S Orzeł Nadarzyn. Działacz sportowy i wychowawca wielu pokoleń piłkarzy i łyżwiarzy szybkich. Swoją postawą, ogromną kulturą osobistą oraz dokonia-, dokonaniami na niwie sportu przez całą karierę zawodniczą i zawodową stanowił wzór dla naśladowania dla zawodników i działaczy sportowych, o czym świadczą wskazane osiągnięcia sportowe oraz wyróżnienia i odznaczenia. Pan Bogdan Lewandowski jest osobą wyjątkową, ukochaną przez dzieci i młodzież oraz darzoną wielkim szacunkiem przez mieszkańców powiatu pruszkowskiego.
Zapraszamy na scenę.
Dziękuję bardzo za to, że u schyłku, że tak powiem, mojej żywotności <clears throat> zostałem jeszcze zauważony przez ludzi dobrej woli. To, co tu pani <clears throat> przeczytała na temat mojej osoby, to jest, powiem nieskromnie, jedna czwarta, może dziesiąta część mojej działalności. I dlatego za to, że jeszcze zostałem zauważony, bo nie wstyd mi się przyznać, ja mam już osiemdziesiąt sześć lat i myślę, że jeszcze coś dla społeczeństwa, szczególnie dla dzieci i młodzieży, dokonam. Za dzisiejsze <clears throat> spotkanie i mnie zaproszenie serdecznie wszystkim dziękuję.